Jestem już akurat po posiłeczku, wypiłem sobie kawkę. Szykuję sobie już powoli graty. I teraz tak. Do lakierowania poliuretanem używamy takiego pistoletu. Widzieliście w moich poprzednich filmach, jak lakierowałem poliuretanem zwykłym pistoletem, ale żeby lakierować zwykłym, trzeba mocno rozcieńczyć poliuretan, no i wtedy wychodzi nam drobna strukturka. Na tej ramie chcę uzyskać taką grubą strukturę, taką typową dla Raptora baranka. Więc używam ten pistolet. Będziemy jechali dość niskim ciśnieniem i będziemy podkręcali tą dyszą regulację, żeby uzyskać taką grubą strukturę. Na początku wyregulujemy sobie taki pistolet na tekturce, a później przejdziemy już do ramy. Poliuretan rozcieńczę, ale tylko dziesięć procent rozpuszczalnika względem objętości puszki, czyli bardzo delikatnie. A to robię tylko dlatego, żeby w takie właśnie zakamarki, jak widzieliście tam od góry przy mocowaniach sprężyn, można było go dofasolić fest, żeby on tam po prostu powciekał.